Siema, z góry przepraszam za moją wymowę i te sprawy, ale gdy to nagrywałem, była jakaś 8 rano, więc no, wiecie, o co chodzi. Siema, w tym odcinku wam pokażę moje ustawienia do FiveM'a, citizeny, reshade'y, skiny do winka, których używam, bo w sumie to 80% komentarzy, które mam pod filmikami, właśnie pytanie, czy dam citizena, skina i tak dalej. No tak mówiąc szczerze, to w chuj mi się nie chciało na to odpisywać, więc w sumie zebrałem się końcowo do zrobienia takiego odcinka. No i wam teraz to wszystko zaprezentuję. No to w sumie pierwszym, <clears throat> a zarazem najpopularniejszym citizenem na moim kanale jest właśnie ten citizen od, chyba bodajże to było od Xbarana lub Bexena, już nie pamiętam. No i on się prezentuje tak, niebo jest takie. Niebo się zmienia, bo w nocy są chyba jakieś takie czarne chmurki. Kill effect to w sumie macie już na Fragmovie, więc wam nie będę pokazywał. No i będziecie mieli tego citizenka w opisie. <coughs> No, tego ten. No, więc drugim teksturpakiem, znaczy citizenem, jest taki citizenek od Zerwa. I to jest chyba taki top 2 popularny na moim kanale. O niego też się bardzo dużo pytaliście. No i kill effect też macie na Fragmovie, więc nie muszę wam pokazywać. No i on się ogółem tak prezentuje. I to też będziecie mieli w opisie. No i sobie możemy chyba przejść do <clears throat> reshade'ów. Obecnie używam tego reshade'a Zerwa, lecz również używałem tego reshade'a i używałem tego reshade'a. One takie <clears throat> bardziej podbijają kolory niż ten Zerwu inni. No, więc tych trzech używałem. Te też wam załączę sobie wam w opisie. W sumie to nie wiem, czy to jest 1 do 1, takie jakie były na kanale u nich oryginalnie, bo chyba trochę coś tam pozmieniałem. No ale załączę wam na takich, jakich gram. Tutaj obecnie reshade'zie. No i chyba ostatnią rzeczą, o którą pytaliście się, to są ustawienia i dźwięki do broni. Dźwięki od broni szczerze nie mam zielonego pojęcia, skąd mam, bo ja przez jakiś okres grałem w ogóle bez dźwięków, a osoby mnie pytały, jakie to dźwięki, bo im się podobały, no to ja im mówiłem, że to bez dźwięku w ogóle grałem. No i obecnie grałem na czymś takim. No, więc nie mam zielonego pojęcia, od kogo to jest, więc dźwięków wam niestety nie załączę, ale chyba na większości Fragmovie to w ogóle grałem bez dźwięku, tak mi się wydaje. No więc tak. No i <clears throat> ostatnia rzecz, czyli ustawienia.
Tutaj nie mam szczerze nic specjalnego. Dużo nie zmieniałem. Mam po angielsku, ale będę wam tłumaczył. No to tutaj czułość, tutaj ogółem płynność myszy. W sumie nie wiem, czy to tak dużo daje, ale mi to pomaga w strzelaniu, więc sobie daję to na maksa. No i tutaj jakieś takie ustabilizowanie, coś takiego, myszy, celowania, coś takiego to jest, no to też sobie włączyłem. No tutaj musicie sobie włączyć, bo to jest po prostu celownik broni. No i możemy chyba iść dalej, bo tam dalej nic nie zmieniałem. No to kabiny, no to każdy ma takie, jakie ma. Dźwięk sobie dałem na prawie niższy, ponieważ ogólnie <clears throat> Windowsa mam głośno. Tutaj mam na najmniejszy dźwięk. Muzykę sobie włączyłem, żeby mi radio nie napierdalało. Kamera. Tutaj niektórzy sobie dają tak, niektórzy dają sobie tak, no ale ja mam to na połowę. No i to sobie wyłączacie. I to też sobie wyłączacie, ponieważ jeśli byście mieli to włączone, to będzie wam się robiło coś takiego. Chwila. No. W sensie cała postać wam się przewraca. Jak jesteście w pierwszej osobie, o, coś takiego wam się robi. No i to jest bardzo denerwujące, więc sobie polecam to wyłączyć. A, i sorry ogółem, że tak niewyraźnie mówię, ale jest mega wcześnie, ja też do końca mój mózg nie funkcjonuje jeszcze dobrze. No i jak macie na przykład to włączone, to tak wam się robi. Nie wiem, każdy woli to, co woli. Moim zdaniem jest lepiej tak strzelać. No więc tak. No i dalej przechodząc. Jasność mam na największą. I to chyba tyle z tych ustawień. Grafika. No i w grafice chyba dałem sobie jak możliwie na najniższe. Wszystko na najniższe. Tutaj wszystko wyłączone. V-Sync polecam włączyć, ponieważ na przykład na trójcy nie u każdego tak jest, ale na przykład u mnie tak było, że jak miałem wyłączony, to po prostu mi ścinało. Miałem takie spadki do 0 FPS-ów czasami, czy tam do jednego. Więc to sobie polecam włączyć. No to też sobie polecam włączyć. Sam już nie pamiętam, co to robiło, ale no polecam włączyć. Tutaj sobie wszystko na najniższe, bo to po prostu wam zabiera zużycie dysku, co ograniczy wam FPS i tak dalej. Ogółem komp wam przez to wolniej chodzi. No i tutaj w sumie wszystko jak na najniższe sobie dałem, włączyłem. Niektórzy wolą motion blura, to wam nic nie zmienia, z tego co wiem, więc możecie sobie włączyć motion blura, <clears throat> ale mi się lepiej strzela bez motion blura. No i tutaj tak samo wszystko na najniższe. I też bardzo dużo osób mnie pyta właśnie o rozdzielczość. Ja mam chyba najzwyklejszą rozdzielczość, jaka może być, czyli Full HD 4:3. Jest taka najzwyklejsza rozdzielczość, po prostu full screen. Więc nie wiem. Tak jakby ludzie uważają, że jest coś specjalnego w mojej grafice, bo tak mnie często o to pytałem, a to jest zwykłe 4:3. No. Voice chat, no to ta. No i chyba to wszystko.
Więc dzięki, dziękuję tego typu. No i ogółem z fartem, widzowie.